Na pewno wszyscy Państwo już o tym słyszeli, że były prezydent Stanów Zjednoczonych Barack Obama się był o nas bardzo negatywnie wyraził, że o nas i o naszych bratankach Węgrach, że mianowicie dziesięć lat temu to były państwa demokratyczne, a dzisiaj, proszę bardzo, są w swej istocie właściwie państwami autorytarnymi, chociaż nie wyjaśnił, o co chodzi z tą istotą. Ten fragment jest u nas cytowany, on budzi oburzenie, natomiast moim zdaniem jeszcze śmiesznie jest, jak się przejrzy całą tę rozmowę, czy ten obszerny wywód, w którym Polska i Węgry zostały podane jako przykład. Otóż Barack Obama powiada tutaj, że demokracja w zachodnim świecie jest tak bardzo zagrożona i na czym polega to zagrożenie? Ano kiedyś, powiada Barack Obama, jak ktoś chciał demokrację obalić, to robił przewrót wojskowy, to wtedy robił różne y, przemocowe działania, jak to się dzisiaj nazywa, no obalał siłą tę demokrację, tak? A teraz demokracji zagraża to, że ludzie niewłaściwie wygrywają wybory. I tu był właśnie przykład Polski i Węgier, że to, to kraje, w których wygrały wybory takie siły, które Barack Obama y, nazywa autorytarnymi. I to no dobrze, posłuchajmy dalej. Ja osobiście co do tezy, że z demokracją słabo jest, to się zgadzam. No wiecie Państwo, którzy oglądacie te moje materiały, można by bardzo wiele podać przykładów, powodów, dla których z demokracją jest bardzo, bardzo niedobrze w tej chwili. To, że społeczeństwa zostały podzielone na bańki, to, że mamy tak zwane media społecznościowe, które sprawiły, że właściwie nie ma demosu, w związku z czym raczej mamy do czynienia w obrębie państw narodowych już nie z jednym narodem, ale z różnymi plemionami, które siebie nawzajem nienawidzą. No a wiadomo, że demokracja, która obejmuje różne plemiona, jest po prostu bez sensu, bo co z tego, że Tutsich jest akurat chwilowo więcej i oni przegłosują Hutu. Hutu się nie zgodzą z tym i będą walczyć dalej, aż wyrżną tylu Tutsich, że ich się stanie więcej i wtedy oni przegłosują, ale wtedy Tutsi nie przegłosują. Moglibyśmy porozmawiać o roli mediów, o tym, że nie ma mediów w tej chwili wolnych, no bo skąd mają się brać, skoro nie ma ich kto sponsorować? Podaję zwykle ten przykład, podawałem go w swojej książce, podawałem go w wykładzie o warunkach demokracji niespełnionych, który serdecznie polecam, że w czasie sprawy Dreyfusa w Paryżu było bez mała sto gazet i każda z nich wyła- Każda, każda z nich żyła wyłącznie ze sprzedaży. Ze sprzedaży tak zwanej egzemplarzowej, w związku z czym każdy mógł znaleźć swój głos w tych gazetach. Natomiast teraz gazet jest kilka, wszystkie należą do wielkich koncernów. Te wielkie koncerny są połączone tak zwanymi narzędziami właścicielskimi z władzą, z innymi koncernami, z bankami, krótko mówiąc, są wyłącznie głosem establishmentu. No i wiemy skądinąd, że na przykład w krajach Europy Zachodniej czterdzieści, pięćdziesiąt, a czasem i więcej procent nie zgadza się z różnymi obowiązującymi poglądami, a w mediach nie ma ani jednego głosu, który by odzwierciedlał pogląd czy szerokiej mniejszości, czy w ogóle większości. W, typu, w sprawach typu integracja europejska, wprowadzenie euro, rozmaite nowinki obyczajowe typu tak zwane małżeństwa homo. No, wszystkim nie ma żadnej dyskusji, bo nie ma gdzie dyskutować. Jak nie ma gdzie dyskutować, nie ma agory, no to nie ma i demokracji. O tym byśmy mogli porozmawiać. Moglibyśmy porozmawiać o bojówkach rozmaitych, które odżyły, wróciły jak w latach trzydziestych w Republice Weimarskiej, terroryzują przeciwników politycznych. Moglibyśmy porozmawiać o zerwaniu zgody na y, przegranie wyborów, o tym, że ci, którzy wybory przegrywają, y, nie przyjmują tego do wiadomości, no bo to wygrali wybory Hutu, a oni są Tutsi, albo odwrotnie. O tym się trochę mówi, ale proszę zobaczyć, w jak kulawy sposób. Straszliwa zbrodnia Donalda Trumpa, że on powiedział, że wybory są sfałszowane. Ale teraz Benjamin Netanyahu przegrał wybory i mówi, że te wybory, on tego nie przyjmuje do wiadomości, bo wybory zostały sfałszowane. To było największe oszustwo w dziejach demokracji, a ta koalicja przeciwko niemu to jest w ogóle jedno wielkie oszustwo. I on tego, jakiś wypadek przy pracy, on tego do wiadomości nie przyjmuje. Nie tylko, że on tak gada, ale on ja nie ukrywa, że będzie wyciągał po jednym posłów, na przykład już tam jednego podobno wyciągnął z tej koalicji, jakoś go przekupił, czyli przypadek, który u nas budził spazmy z oburzenia, kiedy radny Kałuża przeszedł z partii do partii, w ten sposób władza nad całym sejmikiem przeszła z rąk opozycji w rąk, w ręce obozu rządzącego państwem. Ciekawa rzecz, że nie zauważyłem ani jednego mędrka na razie z tych, którzy tak krytykowali Trumpa, żeby on się odważył Benjamina Netanyahu skrytykować za to, że ten odmawia. Dobrze, ale w takim razie zadajmy takie pytanie. Czy jak Kamala Harris przegra następne wybory z Donaldem Trumpem albo generalnie z kontrkandydatem republikanów, mówię Kamala Harris, bo nie bardzo wierzę, żeby Joe Biden dotrwał do następnych wyborów, czy jak ona przegra, to ona się pogodzi z tym wynikiem wyborów, czy to ona ogłosi, że wybory są sfałszowane, ale nawet jeżeli nie były sfałszowane, to się nie liczą, bo wygrali populiści, wygrali faszyści, wygrali biali suprematorzy, biali mężczyźni, heteroseksualni, więc osoby, które nie mają prawa głosu, nie mają prawa rządzić.
Jakoś jestem głęboko przekonany, że ta historia się powtórzy, że nikt już nie uzna żadnych swoich przegranych wyborów, bo coś pękło, coś się skończyło. Co pękło, co się skończyło, o tym się od Baracka Obamy nie dowiemy. Muszę powiedzieć, wsłuchałem się w tę jego wypowiedź, nagrałem, przewinąłem. Ten człowiek plecie straszne głupoty. I nie chodzi mi o to, że były prezydent Stanów Zjednoczonych wie o Polsce tyle, ile zawsze wiedział, prawda, kiedy opowiadał, że tu Jan Karski o polskich obozach koncentracyjnych mówił, czy, czy, czy tego typu historie. Bo ja rozumiem, że prezydent takiego kraju jak Stany Zjednoczone o Polsce może wiedzieć tyle, co my wiemy o Gwatemali i to specjalnie mnie nie boli. Natomiast boli mnie to, że ten człowiek nie ma absolutnie cienia żadnej refleksji. Tak jak kiedyś Madeleine Albright, no ważna postać w Gazecie Wyborczej, cytowano jej tekst o zagrożeniu demokracji. Jak Anne Applebaum prawdopodobnie od żony Radka Sikorskiego Barack Obama czerpie całą swoją wiedzę o Polsce, no bo ta pani uchodzi tam za znawczynię spraw regionu, a to, że jest po prostu żoną swojego męża w tych sprawach i robi propagandę jego polityce, tego nikt nie zauważa. No ale nie w tym rzecz, że to jest nieprawda. Nie w tym rzecz, że to Polskę uderza. Rzecz w tym, że to jest głupie. To jest przeraźliwie głupie, bo jeżeli wyciśniemy tę wypowiedź Baracka Obamy, zostawiając na boku to, co napisał o Polsce i Węgrach, to wypowiedź jego jest taka, że jak wygrają wybory ci, co nie są nasi, to to nie jest demokracja. Natomiast demokracja jest, jak my wygramy wybory. Dlaczego? To już Obama tego nie wyjaśnił, no ale pani Albright czy pani Applebaum tłumaczą, bo tamci wygrywają wybory dlatego, że kłamią. A jak ktoś wygrywa wybory dlatego, że kłamie, to wtedy to nie jest prawdziwa demokracja. Tak? To ja się pytam, gdzie jest w tej chwili Kamala Harris? Ona jest w tej chwili w Gwatemali właśnie, o której wspomniałem. Po co? Żeby im tam mówić, żeby oni nie przyjeżdżali do Ameryki. Ponieważ to, co Joe Biden opowiadał, kiedy szedł do władzy, że wszyscy, wszyscy imigranci dostaną prawo pobytu, bo żaden człowiek nie jest nielegalny, takie było ich hasło, to to jest jeden wielki pip. Bo jak on wygrał wybory, to on teraz mówi, nie, nie będziemy ich przyjmować, bo się <laughs> nagle, prawda, zwaliło na granicę południową dziesięć razy więcej ludzi niż za czasów Trumpa. I tak samo jak za czasów Trumpa ich tam łapią, aresztują, trzymają w klatkach, co, co był wielki cyrk, tylko dziennikarze nie dopuszczają, żeby nie mogli tego fotografować, żeby nie było obciachu. Natomiast kłamstwo niewątpliwe i totalne, prawda? A kłamstwo o Putinie przez cztery lata jechali po Trumpie jak po łysej kobyle przysłowiowej, wmawiając, że jest jakiś Russian collusion. Były komisje, które wydały potworne pieniądze, zatrudniły Krocie prawników, agentów federalnych przesłuchiwały kilkuset ludzi, grzebały w archiwach. Przez te cztery lata nie znalazły żadnego dowodu na związki Trumpa z Putinem, natomiast niewątpliwie Trump prowadził politykę antyputinowską. Natomiast kiedy dorwał się do władzy Joe Biden, czy raczej ludzie, którzy tam nim kręcą, jak kukiełką, no to się nagle okazało, że Ameryka się właśnie stała proputinowska i jedzie Biden teraz do Putina ucałować go serdecznie we wskazaną mu przez Putina część ciała. Możemy ogłosić taki konkurs, jaka to będzie część ciała, ale nie ulega wątpliwości, że go tam Biden pocałuje. A y, te komisje nie przypominają Państwu troszeczkę sytuacji sprzed roku dwa tysiące piętnastego, właściwie sprzed dwa tysiące siódmego, kiedy to Platforma Obywatelska i jej media lewicowo-liberalne krzyczały straszliwe o jakichś, jakichś straszliwych nadużyciach władzy przez PiS, o Barbarze Blidzie, o, o, o naciskach. Potem były dwie komisje sejmowe, sześćdziesiąt parę śledztw prokuratorskich. Wszystko to, nie wiem, jak krew w piach. Nic z tego nie było prawdą. Łgali bezczelnie. <laughs> Więc jak to? To teraz się okazuje, że jak ktoś kłamie, to to jest populista? Nie. Dla Baracka Obamy i jego podobnych populistą jest tylko i wyłącznie ten, kto kłamie z niesłusznych pozycji. Bo jeżeli kłamią ludzie z naszego obozu, to ci nie są populistami. Krótko mówiąc, proszę Państwa, to jest wszystko o kant potłuc, po prostu. Nie ma już demokracji w Stanach Zjednoczonych, ponieważ w jej elitach nie ma zgody na demokrację. Tak samo jak nie ma jej zgody w Europie Zachodniej, bo demokracja ma polegać na tym, że muszą wygrać nasi. Jak nie wygrają nasi, uruchamiamy wszystkie możliwe możliwości, żeby ten wyrok odrzucić i żeby jednak mimo wszystko u żłoba pozostać. No w kraju peryferyjnym jak nasz jest to przede wszystkim odwoływanie się do zagranicy z błaganiem pomóżcie. Zagranica, ta, która nie ma się do kogo odwołać, stosuje inne metody równie parszywe. Także z główną konkluzją byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych o tym, że demokracja się skończyła, przyjdzie się zgodzić. Ale to wszystko, co mówi poza tym, to jest nieprawda. To właśnie przez niego i jemu podobnych się skończyła.